Lekarz zaleci rozkręcenie aparatu o połowę ruchu śruby, wtedy wkładamy kluczyk u podstawy strzałki i wykonujemy ruch o do jednej drugiej strzałki i wyjmujemy kluczyk. Po czterech dniach wkładamy centralnie w połowie strzałki i wykonujemy ruch do końca, przekręcamy. Po kolejnych czterech dniach znowu ruch wkładamy u podstawy strzałki, wykonujemy ruch do połowy strzałki i po czterech dniach znowu wkładamy centralnie w połowie strzałki i wykonujemy ruch do przodu. Tak samo jak w przypadku pełnego obrotu, jeżeli aparat spada lub nie pasuje po przekręceniu, znaczy się, że zęby nie nie nadążyły za aparatem, aparat był za mało noszony i wtedy cofamy o tę połowę ruchu.